No i dobra, dzisiaj stwierdziłem, że przywitam was już na siłowni i pokażę wam w międzyczasie, jak będę sobie gawędził, jak wygląda mniej więcej moja rozgrzewka i tak będzie wyglądała moja rozgrzewka zawsze na górną część ciała, jak trenuję. Jak trenuję nogi, no to jest inna rozgrzewka, dzisiaj będą plecy i biceps. I tak się zastanawiałem właśnie, czy dzisiaj trenować na sto procent, czy nie, bo to jest tak naprawdę pierwszy trening po tym zabiegu. I jeżeli chodzi o mój brzuch, nie wiem, czy dobry kadr jest wstawiony, ale tak, teraz nie czuję takiego bólu, jak to było załóżmy jeszcze wczoraj, gdy na przykład naciskałem na brzuch, no to czułem właśnie duży dyskomfort i nawet jak teraz mam spodenki założone, że na brzuch, no to bym tak wczoraj nie mógł, teraz już jest dobrze i dlatego stwierdziłem, że mogę na spokojnie dzisiaj trenować, ale raczej nie będzie dzisiaj trening na sto procent, tak mi się wydaje, że lepiej dzisiaj jeszcze trochę przeczekać z tym i jutro już będzie na sto procent, kiedy będzie to klata i triceps. Ale tak, mm, co chciałem powiedzieć na temat dzisiejszego tematu. Jest to powiązane jednak z tym zabiegiem, co robiłem, czyli lipolizą i są, pojawiały się takie komentarze, po co mi to tak naprawdę, po co mi to i czy po prostu nie lepiej to po prostu spalić. Dużo takich komentarzy może nie było, ale jakoś, że mogą się takie pojawiać jeszcze pytania w przyszłości. Eee, I nie wiem, no i może ten materiał będzie takim może odsyłaczem do tego wszystkiego, mimo że już nieraz mówiłem właśnie, po co ja chcę zrobić tą lipolizę iniekcyjną i tak naprawdę to, co ja robię, to nie jest do tego, żeby mm, spalić ten łatwo spalalny tłuszcz, czyli ten tak zwany zwykły tłuszcz, co jest, mamy go więcej niż mniej, ale y, dlatego, żeby właśnie spalić tłuszcz oporny. I dzisiaj będę chciał właśnie wymienić, że to nie jest to samo. Tłuszcz oporny nie jest takim samym tłuszczem jak takim zwykłym tłuszczem. Wydaje mi się, że y, taki odrębny materiał może być dobrze zrobić. Nie wiem w sumie, czy mówiłem odrębnie kiedyś stricte z tym związane. Chyba mówiłem o tłuszczu kortyzolowym, brzuchu kortyzolowym i w sumie pani powiedziała, że to nie jest to samo co tłuszcz oporny, ale jest ostatnio modne ten tłuszcz kortyzolowy, brzuch kortyzolowy, przez to dużo ludzi myli i dzisiaj właśnie będę chciał się tylko skupić na tłuszczu oporowym. Mam tutaj takie kilka notatek sobie zapisałem w tym długim, żeby nie zapomnieć. I pierwszy punkt to jest lokalizacja w ciele. Cześć! Jeśli lubisz to, co robię, możesz wesprzeć kanał. Łapka, sub i komentarz zawsze pomagają. A jeśli chcesz postawić mi owsiankę, link w opisie. Dzięki! Tłuszcz taki zwy, tak zwany zwykły, to on jest rozmiejscowiony po, mm, na przykład po klatce piersiowej, po ramieniach i na twarzy. Tego mamy najwięcej w tym i jest równomiernie rozłożony. Nie w jakiś tam punktowo, tylko jest równomiernie. Jeżeli chodzi o klatkę piersiową, no to równomiernie na klatce piersiowej jest właśnie to wszystko rozłożone. Więc to jest taki pierwszy punkt, jaka jest różnica. Kolej, yy, i różnica na, na niekorzyść, jeżeli chodzi o tłuszcz oporny, to jest to, że u facetów w głównej mierze właśnie jest na podbrzuszu, Na podbrzuszu i to w sumie u facetów jest chyba najpopularniejsze miejsce. Czasami się spotykam, że jeszcze podbródek, podbródek u facetów też może być takim tłuszczem odpornym, ale wydaje mi się, że on nie jest aż tak bardzo przeszkadzający jak na przykład tłuszcz na podbrzuszu. U kobiet mamy więcej takich punktów. Jest, są to uda, pośladki, biodra i chyba jeszcze jakiś jeden punkt. No i też okolice brzucha, więc mamy więcej punktów, więc w tym w tym przypadku nie zazdroszczę właśnie kobiet, że mają aż tyle punktów takich do trudno spalalnych. I kolejnym takim punktem różnicy jest to, że unaczynienie, że ten tłuszcz oporny jest mniej krąży krwi w tym miejscu, czyli na przykład jeżeli chodzi o brzuch, no to mniej jest unaczyniony, czy jak to się tam mówi, przez co tak naprawdę, jak to jest napisane, co utrudnia mobilizację kwasów tłuszczowych, jeżeli jest coś źle, mniej krwi dociera do tego punktu, więc dlatego na przykład nie bolało mnie, jeżeli chodzi o takie pojedyncze wbijanie igły w te miejsce, ponieważ nie czułem tak naprawdę tego, bo nie było ani unerwione mocno, ani też unaczynione mocno. Nie wiem, czy to jest powiązane z tym, ale tak, tak mi się wydaje, że to może być powiązane. Więc to jest taki kolejny punkt, taka jest różnica. Hmm, tutaj mam jeszcze, że reakcja na deficyt kaloryczny, że jednak tłuszcz oporny to jest nasz taki końcowy magazyn energii, to jest nasza pozostałość po przodkach, bo jak byliśmy ludźmi prehistorycznymi, więc pod tym względem dlatego jest trudno go spalić, bo on spala się na końcu. Na początku się spalają takie łatwo spalalne tłuszcze, czyli te beta-alfa-goniczne, czy jak to się tam mówi. I to zazwyczaj jest twarz, klatka piersiowa, ramiona, one w pierwszej kolejności są spalane. Dlatego jeżeli ktoś jest na deficycie kalorycznym, to w pierwszej kolejności widzimy, że jest schód z twarzy i tak samo przybrał na twarzy, bo to są punkty, gdzie albo łatwo przybieramy, albo łatwo gubimy kilogramy. A jeżeli chodzi o właśnie o tłuszcze oporne, to one są takim naszym końcowym magazynem energii, przez co żeby go całkowicie spalić, no to musielibyśmy bardzo mocno się głodzić przez wiele tygodni, a nawet i miesięcy. Jak ja patrząc na swój przypadek, gdzie ważyłem kiedyś poniżej osiemdziesięciu kilogramów, poniżej osiemdziesięciu kilogramów i, i tak miałem ten tłuszcz oporny, to było jakieś dziesięć lat temu. Wtedy jeszcze nie trenowałem siłowo i brałem pod uwagę to, że jednak przez to, że nie trenowałem siłowo, to będę to zaraz robił, tak? Będę zaraz robił. Eee, kurde, zgubiłem wątek. A, i wtedy tłumaczyłem sobie właśnie tym, że Przez to, że nie trenowałem za bardzo siłowo mocno, no to miałem ten tłuszcz jeszcze taki obstający, ale teraz tym razem jak doszedłem do osiemdziesięciu dwóch kilogramów, czyli niewiele więcej niż to było kiedyś, no to właśnie zmysłowiłem sobie fakt, że ja bym musiał bardzo mocno zgubić nawet i mięśnie, bo najpierw musielibyśmy zgubić mięśnie, a potem dopiero ten tłuszcz oporny, a ja nie chcę tego. Ja wolę jednak zachować te mięśnie, które mam, bo teraz aktualnie ważę, jak widzieliście wczoraj, dziewięćdziesiąt przecinek osiem. Teraz aktualnie pewnie więcej, bo już jestem po śniadaniu, ale na czczo ważę dziewięćdziesiąt przecinek osiem i stwierdziłem, że nie chcę za bardzo tracić tych mięśni, które już uzyskałem przez ponad te trzy lata ćwiczeń. I to nie takie lekkie ćwiczenia, tylko jednak intensywne ćwiczenia. I wolę się wykosztować, nie narazić się hormonalnie, bo ja jednak rok temu mocno się naraziłem hormonalnie i no i byłem tak na, nie byłem człowiekiem, tylko wragiem człowieka. Więc to jest taki kolejny punkt, dlaczego się podjąłem tego, tej lipolizy. Yy, kolejna sprawa. Można powiedzieć, że też ten tłuszcz oporny jest też różnica między genetyką i płcią, że jednak tak jak mówiłem, że u kobiet jest więcej tych punktów, u mężczyzn mniej, a jeżeli chodzi o takim zwykłym tłuszczu, no to nie ma różnicy. Nie ma różnicy, czy jesteś kobietą, czy masz jakieś inne geny. Ten tłuszcz łatwo spalany jest zawsze, zawsze w tych samych miejscach i one tak samo będą się łatwo spalać. I tyle. Nie ma co tam za bardzo rozgadywać. Pojawiały się komentarze, ludzie mylili, że robiłem lip-, liposukcję, a nie lipolizę, mimo że mówiłem na materiale, żeby nie mylić te pojęcia. I jak ja na razie jestem zadowolony, że podjąłem taką, a nie inną de-, de-, decyzję. Zobaczymy za kilka miesięcy, jak będzie finalny efekt. A jeżeli chodzi jeszcze o odczucia, poza tym moim brzuchem, co mówiłem na początku, to nie wiem, czy to był jakiś efekt taki placebo, czy chciałem to zobaczyć, ale wydawało mi się, że miałem jednak mniejszy ten brzuch, że jednak ten brzuch zaczął się już stawać coraz mm, bardziej płaski, gdy właśnie jestem na czczo. Nie wiem, czy tak jak mówię, czy to jest taki po prostu wizualny efekt, który chciałbym zobaczyć i wydaje mi, wydaje mi się, czy jednak jest coś na rzeczy. Jestem bardzo już ciekaw porównania tego, co będzie za dwa trzy tygodnie, raczej za trzy tygodnie, bo będę miał długi zabieg. I tyle. Widzieliście moją rozgrzewkę, może ona nie była taka w pełni, jakbym robił bez nagrywania, ale mniej więcej właśnie o to chodzi, że rozgrzewam rotatory, czyli tutaj właśnie obręcz barkową i też przy użyciu gumy oporowej staram się wstępnie zaangażować moje mięśnie pleców, tylko tutaj jestem akurat w takim miejscu, że ciężko mi to zrobić, żebyście to widzieli. Ale właśnie tak mniej więcej staram się już wstępnie te mięśnie uaktywować.
Chociaż teraz teoretycznie powinienem robić inne ćwiczenia, ale tam ludzie są i nie chcę za bardzo, znaczy nie chciałem tam za bardzo gadać przy ludziach. Tutaj mam wolną przestrzeń i stwierdziłem, że pokażę, jak wygląda mniej więcej moja rozgrzewka. Tak wygląda moja rozgrzewka na górną część ciała. Dzisiaj robię plecy i biceps. Będzie też tylko skrót treningu, nie będzie omawianego treningu, ponieważ będzie to lekki trening, ale na końcu, znaczy na końcu, no w sumie będzie teraz skrót treningu i później pokażę wam moją sylwetkę i ewentualnie też powiem więcej o moim brzuchu. Jeszcze sobie tak zastanawiam, czy to chciałbym powiedzieć. Chyba nie. Lecimy dalej. Jeśli chodzi o trening, to powiem wam, że nawet trenowałem niektóre ćwiczenia na sto procent, niektóre na osiemdziesiąt procent, niektóre na dziewięćdziesiąt procent, więc to nie był taki lekki trening, jak myślałem, że będzie, ale stwierdziłem, że czuję się na tyle silny, że na tyle mogę sobie pozwolić i nie czułem żadnego bólu, jeżeli chodzi o brzuch, więc yy, i tak widzieliście tylko skrót treningu, ale mniej więcej zrobiłem to samo, co przed yy, treningiem deloadowym, jakie miałem, czyli przed trzech tygodni. Ale dobra. I też generalnie mówiłem, że w ten weekend pokażę przepis na naleśniki, no ale tak jak możecie się domyślać, nie utrzymałem białka jaj, które zamówiłem w zeszłym tygodniu, znaczy w tym tygodniu we wtorek i do tej pory nie przyszło, więc prawdopodobnie w poniedziałek przyjdzie. Nie wiem, czy w poniedziałek też nagram przepis na jaja, czy jednak poczekam do weekendu. Byłem też wczoraj właśnie do tego sklepu S F D i dalej nie mieli kupna białka jaj, bym miał wtedy trzy butelki, jakby ten, jakbym kupił na miejsce, bo zamówiłem dwie butelki, a właśnie jedną sobie kupił tylko specjalnie, żeby na weekend mieć. I też wracając właśnie z tego uświadomiłem sobie, że mo- mogę spróbować z tym takim zamiennikiem białka w proszku, czyli takie białka jaj bez wody, tak jakby, i wtedy czytałem, że to może być zamiennik, ale nie miałbym takiego sprawdzonego ile, co i jak, więc bym eksperymentował z wami. Dobra, tyle co takie, takie dodatkowe informacje. Teraz czas na prezentowanie sylwetki, czyli coś, co powinno być wczoraj, ale że wczoraj nie było mnie na treningu, to dzisiaj właśnie będzie dzień później, a dzisiaj ogólnie jest setny dzień redukcji, więc dlatego właśnie chciałem też nagrać w niedzielę, żeby był ten setny dzień. Jutro będzie sto pierwszy, ale dobra, nie ma co przedłużać. Nie wiem, czy na kamerze będzie widać, jak tutaj z tym brzuchem jest i te kosty, które mam, takie bardziej ślady po, po tych zastrzykach, ale teraz jak ja widzę właśnie w tym odbiciu i w tym cieniu, to masakra, jak to wygląda. Tyle tych punktów. Pewnie na kamerze tego nie widać, no ale tak jest. I tak jak mówiłem rano, jeżeli chodzi o wstanie i na czczo, to wydawało mi się, że mam płaskie, ale nie wiem, czy to było właśnie to, co chciałem zobaczyć i przez to tak mam fałszywy obraz, czy faktycznie coś jest na rzeczy. Na razie nie robię żadnych obwodów, robię standardowo co sobotę, żeby nic nie zmieniać. Chcę mieć po prostu cały ten dzień, stała data, stała czas i stały stan fizyczny, który właśnie będę to wszystko robił. Ale dobra, na początku bez napinki. I dobra, na początku może pokażę wam, jak ogólnie mój brzuch. Dużo ludzi też pisze czasami, że trzeba trenować dolną część brzucha. Ja mam mięśnie dolnej części brzucha, tylko po prostu są przesłonięte przez ten tłuszcz. Ja jestem tego świadomy, że można trenować dolną część brzucha. Ja przetrenowałem już ponad trzy lata i wiem o tym spokojnie, tylko po prostu jest przesłonięte przez tłuszcz. Ja czuję te mięśnie, mam silny core, jak zrobię, napnę te mięśnie i tak zrobię, no to aż tak bardzo to nie widać, jak wcześniej, jak bez napinki, więc spokojnie, ja wiem o tym, nie musicie mi pisać o takich rzeczach, ale chciałem po prostu dopowiedzieć do kamery co jakiś czas. Dobra, czas na napinkę. Dobra, dzisiaj tak skromnie, ale wydaje mi się, że aż takiej dużej różnicy nie będzie. Dopiero za dwa trzy tygodnie wydaje mi się, że tutaj już powinniśmy coś widzieć. Tak przynajmniej pani mówiła. Mam nadzieję, że to nie było jakieś tak, żeby mnie jakoś uspokoić. Ja wierzę w to, że za trzy tygodnie tutaj po zabiegu będzie już większa zmiana. Na razie tylko po prostu widzę te ślady po igłach i ktoś, kto nigdy nie wiedział, co ja właśnie zrobiłem i zobaczy mój brzuch, no to może być przerażony. Pewnie na kamerze tego nie widać. A może jakoś tak pokażę bliżej. I dobra, jeżeli wam się ten materiał spodobał, łapki w górę, subskrypcja oraz komentarz. A jeżeli chodzi o wyjście do kina, to dzisiaj nie wiem, czy pójdę do kina, bo jest słaby wybór, jeżeli chodzi o film, ale pewnie pójdę tylko dlatego, żeby zrobić sobie dziesięciokilometrowy spacer. Trzymajcie się.